Dawaj.
Dzień dobry Państwu, przedstawiam oto dzisiaj najnowszego Poloneza Trucka z 2009 roku. Dopiero co wyjechał z salonu. Proszę zobaczyć, jakie poduszki powietrzne, jakie piękne wykonanie, to jest kurde, no Mercedes się chowa przy tym. Tu wszystko ABS-y normalnie, klimatroniki, inne zestawy, cuda bajery, dwa siedzenia jak w BMC Z3. Przecież to jest piękne, normalnie szok. Zapraszam teraz pana do obejrzenia silnika. Tu jest najnowszy model silnika GDI, zasilany turbiną.
GDI.
Bardzo porządna turbina tu jest.
Ile, przepraszam, ile ta turbina ma mocy?
Ta turbina, proszę pana, do 220 koni mechanicznych osiąga.
Koni mechanicznych osiąga, tak? Co pan może jeszcze powiedzieć? Czy pan mechanik Mariusz Smirnow byłby zadowolony, posiadając taki pojazd?
On by konia na niego walił.
<laughs> Konia wywalił?
<laughs>
Pan zaprezentuje, jak pan Mariusz wali konia.
Tak by robił.
Nad Mercedesem, nie?
Nad Mercedesem. Ale on na takiego polonezika to... No, to...
To nie auto dla pana Mariusza, prawda?
Nie, nie. No ale proszę zobaczyć, to przecież to piękne wykonanie jest tego samochodu. Jakie hamulce. Jakie hamulce.
Trochę się pocą.
No bo to nowe, jeszcze wszystko błyszczy.
Czy ten olej to jest efekt wykonania, czy to jest już eksploatacja owego pojazdu?
Tak, tak. Wykonania, pan zobaczy, jakie tutaj wszystko pyk.
To rozumiem, że są cztery bezpośrednie wtryski paliwa, tak?
Tryski, tak, tak.
Rozumiem, że to jest też połączenie diesla, czyli tutaj wlewamy ropę, a tutaj tankujemy benzynę, a tu jest turbina zasilana gazem, tak? Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
W zestawie jest CB
Komentował. W standardowym zestawie jest CB Radio, proszę, tutaj reklama. Prezydent CB1, ja cię pierdolę.
prezydenta. No, to jest.
Malina. Otóż antena od razu, Florida, 179 zł w sklepie RTV Ragiedewiankach. Po tuningu z białym kablem, żeby lepiej się w oczy rzucała. Jednak model ma priorytetowe produkcje w Białobrzegach, tak? Pod Radomiem.
Tak jest, tak jest. Białobrzega poradowym produkowany.
Nowa plastikowa alufelga i środek do czyszczenia środka pojazdu. Dziękuję Państwu.
Nawet pleka dają w standardzie.
Plak w standardzie.
Do samochodu.
Dziękuję Państwu za obejrzenie najnowszego odcinka programu Masz gaz, mam go, pcham go, sam go. Do widzenia.